Z Ewangelii według świętego Mateusza. Syn Człowieczy dozna od nich cierpień. Czego powinien doznać Syn Człowieczy od ludzi? Powinien doznać pełnego radości przyjęcia. Powinien doznać miłości, powinien doznać szacunku, powinien doznać uwielbienia, wyniesienia, powinien doznać y, takiego, takiej prostej miłości. Tymczasem zupełnie nie umieliśmy się tak zachować, zupełnie nie umieliśmy tak żyć. Obdarzyliśmy Syna Człowieczego cierpieniem. Zrobiliśmy dokładnie na odwrót niż powinniśmy. Nie ma większego grzechu, a jednak z tego wielkiego grzechu wyprowadził zbawienie całego świata. Tylko On tak potrafi. Do zobaczenia jutro.